Działania uboczne sulfonamidów. 16. odcinek filmu na podstawie książki Kliniczna farmakologia skutków ubocznych leków. Działanie uboczne sulfonamidów na układ nerwowy. Sulfonamidy dawniej stosowane dawały stosunkowo częste objawy neurotoksyczne zarówno ze strony obwodowego, jak i ośrodkowego układu nerwowego. Współcześnie produkowane sulfonamidy o przedłużonym działaniu znacznie rzadziej wykazują skutki uboczne. Dotyczą one głównie nerwów obwodowych i w bardzo małym stopniu ośrodkowego układu nerwowego. Częściej objawy neurotoksyczne występują u dzieci. Niezależnie lub obok działania neurotoksycznego w patogenezie zmian biorą udział reakcje alergiczno-toksyczne w obrębie naczyń obwodowych. Uszkodzenia nerwów obwodowych mogą występować w postaci mononeuropatii czy mononeuropatii mnogiej i polineuropatii. Cechą charakterystyczną neuropatii posulfaminowej jest długi czas utajenia. Neuropatie posulfamidowe należą do typu mieszanego, mają bardzo ciężki przebieg kliniczny, przeważają objawy porażeniowe, czyli bóle i parestezje nad ubytkami czucia i zaburzeniami ruchowymi. Zanik dotyczy bardzo często mięśni nadgrzebieniowych, łopatki i obręczy miednicy. Odruchy ścięgniste są zwiększone lub zmniejszone, natomiast skórne zachowane. Zbyt późne przerwanie podawania sulfonamidów może wtedy doprowadzić do przykurczów mięśniowych lub dystrofii. W wyniku domięśniowego podania sulfonamidu mogą powstać neuropatie po wstrzyknięciu. Objawy ze strony ośrodkowego układu nerwowego mogą przebiegać w postaci psychoz, które jednak należy ostrożnie oceniać. <clears throat> Przepraszam. Ostrożnie oceniać jako objawy uboczne leczenia. Mogą bowiem być wywołane chorobą podstawową. Niezależnie od źródła objawów dawkę należy zmniejszyć lub lek odstawić. Do bardzo rzadkich, ale najcięższych powikłań należy krwotoczne rzekome zapalenie mózgu. Jest one wyrazem toksyczno-alergicznego odczynu naczyń mózgu.
Na obraz kliniczny składają się bóle głowy, drżenia, niezborność, zaburzenia świadomości, porażenie opon, wzrost ciśnienia śródczaszkowego, drgawki i śpiączka. Śmierć może nastąpić już po 24 godzinach. Rokowanie jest bardzo złe, ale gdy dochodzi do wyleczenia, ubytki funkcji czynnościowej mózgowej są niewielkie. W zakresie nerwów czaszkowych obserwowano uszkodzenia nerwu odruchowego i odwodzącego z opadaniem powieki, podwójnym widzeniem i zaburzeniami ruchów gałki ocznej. Ze strony wzroku znana jest przejściowa krótkowzroczność, zaburzenia akomodacji oraz pozagałkowe zapalenie nerwu wzrokowego. Sulfonamidy ogólnie są stosowane w medycynie jako środki bakteriostatyczne i odkażające. Są one stosowane jako w sumie w lekach moczopędnych i takim popularnym lekiem właśnie z tej grupy jest furosemid, metolazon i indapamid. Sobie zapisałam, nie mogłam przeczytać. Przeciwcukrzycowym lekiem tolbutamid. Z tej grupy leki stosowane są również jako leki przeciwzapalne, leki przeciwbólowe lub leki neuroleptyczne, a więc zakres działania tych leków jest dosyć spory, na to podobnie jak zakres środków ubocznych. Mamy też informację, że amidy tego leku są lekami o szerokim spektrum działania przeciwbakteryjnego, zarówno na bakterie gram dodatnie, jak i gram ujemne, czyli stosuje się je przy leczeniu paciorkowców, pneumokoków, rzeżączki, zapalenia płuc, zapalenia opon mózgowych, pałeczki okrężnicy, czyli E. coli, pałeczki Shigella i Salmonella, pałeczki rodzaju Nocardia, promieniowce, chlamydie, gronkowce, laseczki beztlenowe, pałeczka ropy błękitnej, toksoplazma, malaria, pasożyty. Także jest tutaj całkiem spora jakby baza leków w zakresie, całkiem spora baza Przepraszam, to już chyba zmęczenie. Całkiem spory zakres działania tego leku, natomiast nigdy nie wspomina się o tym, do jakich działań niepożądanych może to doprowadzić. No i przede wszystkim o tym, że leki te mogą wywołać nam skutki nowotworowe. Szanowni Państwo, to byłoby na tyle w tym dzisiejszym filmie. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Jeśli podobał Wam się film, możecie podzielić się wiedzą, udostępniając go na swoim portalu. Do zobaczenia.